Dzień dobry. Jak słychać, głos wrócił, w związku z czym film gadany. Dzisiaj mamy wielką akcję, wyjeżdżamy na Balice, bo przylatuje tajny człowiek starego. Zanim dojedziemy na Balice, przede wszystkim kto to jest tajny człowiek starego? Jak czytacie vlogi, to wiecie, jak nie, to trzeba do blogów się odnieść. Ostatni film z cyklu Przysłop. Dzisiaj Wam pokażę, jaki wpływ ma temperatura na zużycie w elektryku. Obecnie mamy 21 stopni, porównujemy się do ostatniego przejazdu, gdzie było tych stopni kilkanaście. I sprawdzimy sobie po drodze, jak to wygląda. No to co? Skasowane liczniki i ruszamy. Ja tylko się punktowo będę odzywał, tak żeby tu tego filmu bez sensu nie przedłużać. No to do usłyszenia. Na razie. Tu oczywiście należy dodać, że ta temperatura 21 na starcie to była temperatura, którą mieliśmy w garażu. Obecnie przejechaliśmy 4,5 km, temperatura 26, zużycie 1,4 kWh. Poprzednim razem, jak pamiętacie, jechaliśmy z pełną baterią, w związku z czym ten odzysk był średni. Dobra, to do usłyszenia przy następnym wejściu. I zbliżamy się do znanego już zjazdu na Stryszawę. Za chwileczkę będziemy się wspinać na Przysłop. I zaraz Wam pokażę, tu będzie odniesienie do poprzedniego filmu z trasy południe-północ. I proszę, 6,97 km, zużycie 1,6, bateria 78%. I słyszymy się na górce. I jesteśmy praktycznie na szczycie. Możecie sobie zobaczyć. I zaraz sprawdzimy, jak wyglądają nasze wyniki. Temperatura 26, zużycie 10,1, przepraszam, 10 km, zużycie 12 kWh na 100 km. Baterię mamy na poziomie 77. I sprawdzimy sobie jak tam na dole będzie. Do usłyszenia. I zjechaliśmy już na dół i sprawdzamy. Temperatura 24, bo przez las jechaliśmy, 12,3 km od chaty, 6,6 spalanie czy zużycie. Nadal cały czas 78%. I jeszcze jeden pomiar, jak wjedziemy do Suchej Beskidzkiej. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o tutaj przełęcz przez Przysłop. Już więcej Was katować nie będę. No to do usłyszenia w Suchej.
I shed so many tears that my tear dots turn red. Now that hema glowing, flowing, keeping vampires fed. They wanted to jam me in, lock me up and throw away the key. A pack of hyenas, he laughing at me. They took many shortcuts by backstabbing me. If I don't get out they grip, then these vultures won't dip. I ain't afraid to die and fly off to the sky, but I got more life to live. So today I'm gonna try to strive, not to hide behind my fears, hide behind the years, and hide behind these tears. Lord, please take away all these imperfections, renovate my heart and purify my soul.
I witamy w Suchej Beskidzkiej.
Do to me what I do to my floors when I sand them.
Sytuacja 18,8 km przejechane.
If you open up them doors for me, I won't be too demanding. Your truth, love, and light is what I'm always standing.
Zużycie 2,9 kWh na 100 km, temperatura 28, bateria cały czas 78.
I'm your fierce, humble servant, just like you commanded.
No i moi mili, jaki wniosek? Żeby oszczędnie jeździć elektrykiem, to trzeba tak, w godzinach szczytu, po pracy, jak jesteśmy zmęczeni i trochę wolniej jeździmy, najlepiej w godzinach nocnych, kiedy jest ograniczona widoczność i podświadomie jeździmy wolniej i co najważniejsze, w wyższych temperaturach.
Way back then, when my thoughts was full of sin, God's truthful love for me, I couldn't comprehend, 'cause I felt overprocessed like a bad lace front job.
Tak jak już wspominałem, był to ostatni film z przejazdu przez Przysłop.
All God's chosen is struggling. That's kind of odd when you stand close to the light, you bound to get burned.
Wszystkim znudzonych przepraszam. A teraz śmigamy na Balice.
Tough things on this journey I had to learn on my own, but there God was in plain sight.
Mamy do wyboru kilka dróg.
I was never alone.
My postaramy się pojechać przez Sułkowice.
Against me on this right path, many weapons was formed. They tried to point and release bullets could.
Jak coś ciekawego, to pokażę. Jak nie, to się usłyszymy dopiero w Balicach. No to na razie. A muszę Wam powiedzieć jedną rzecz ciekawą. Mianowicie tutaj po tych zmianach programowych asystent pasa ruchu no zdecydowanie zmienił sposób prowadzenia. Mianowicie przy zakrętach w prawo No, idzie do wewnętrznej, czyli no, tak jak powinno, zgodnie ze sztuką. Gdzie tak przynajmniej mnie uczono, przy zakrętach zawsze trzymaj się wewnętrznej. W razie problemów zawsze zostaje Ci trochę miejsca na wyprowadzenie samochodu, zanim będziesz na pasie przeciwległym albo poza drogą, jeżeli to jest w lewo. I o ile przy poprzednich ustawieniach asystent pasa, on bardziej przy zakrętach w prawo trzymał się lewej strony, tak w tej chwili zdecydowanie ściąga do wewnętrznej. Także moim zdaniem zmiana na plus. Nie wiem jak to u Was jest. Tutaj tak sytuacja wygląda. I tyle z ciekawostek dnia. Pozdrawiam. I witamy Port Balice. Czekamy na tajnego człowieka starego z niezadalekiego wschodu. Jak wyniki? Proszę bardzo. 82,7 km przejechane, godzina 50, 8,6 kWh na 100 km zużycie, temperatura 29 stopni, a w baterii zostało 70% z zasięgiem 303. I tyle. Następny kontakt to po odebraniu gościa, po powrocie na chatę. To na razie.
And nobody can take it from me. I am worthy of every good thing, and I'm gonna be.